Cześć. Zastanawiałam się, czy dzisiaj um, od razu zaczynać, czy jednak chwilkę poczekać, żeby um, nie mówić do <laughs> pustej kamery. Wiem, że na Facebooku będzie to nagrane, więc każdy, kto będzie mógł później sobie przesłuchać i będzie oczywiście chciał, będzie miał taką możliwość. Dzisiaj przygotowałam temat o nadmiernym planowaniu. Nie wiem, czy tak macie, czy nie, ale czasami bywa tak, i niektórzy z nas to mają, że po prostu planują. Ja przez wiele lat planowałam, po prostu planowałam i nie robiłam. Planowanie, czyli rozpisanie, obmyślanie całej strategii, po kolei, co, kiedy, z kim, dlaczego, w jaki sposób na przykład z daną osobą zacząć współpracę. W mojej głowie cały czas, że tak powiem, moje zwoje pracowały. W jaki sposób zadzwonić, o której godzinie, którego dnia najlepiej będzie do tej osoby, kto może mi pomóc, jakie okoliczności mogę, muszę, czy, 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 czy pragnę, uważam, że będą potrzebne, abym mogła zacząć działać. I na planowaniu tego, co zrobię, zeszło mi kilkanaście lat. Kilkanaście lat mi zeszło. Dzień dobry, Kornelia. Na tym, żeby planować, co zrobię. Ja nie mówię, że mamy działać całkowicie bez planu, wiadomo, że nie, ale mm, to nadmierne planowanie jest naprawdę takim mocnym złodziejem naszej i takim sprytnym, bo my tego nie zauważamy, sprytnym złodziejem naszej kreatywności. W przyrodzie nie ma takiego planowania, że na przykład drzewo sobie pomyśli, że za dwa lata wypuści liście. Przychodzi wiosna, przychodzi odpowiedni czas, drzewo wypuszcza pąki, soki zaczynają krążyć. Przyszedł czas i robimy. Znaczy i drzewo wypuszcza, robi to, co do niego należy. A te osoby, mówię, które nadmiernie planują, zatrzymują się na planowaniu i po prostu dalej nie robią. Uwaga, mają bardzo I mówię to też z własnego doświadczenia, mamy bardzo racjonalne wytłumaczenie tego niedziałania, ponieważ my nie uwierzymy w to, jeśli ktoś nam powie, ty nic nie robisz. No jak ja nic nie robię, jak ja mam rozplanowane strategie, tu, tu, po kolei, wszystko bardzo dokładnie, punkty i podpunkty i całe drzewo rozpisane. To co, to ja nie robię? Ja właśnie planuję, ja działam, ale tkwię cały czas w notatkach, tabelkach, listach, rozmowach. Pszczoła jak wylatuje, wiecie, mam tutaj ule, jak wylatuje z ula, ona wcześniej nie robi planu, gdzie poleci, w którą stronę, tak? Czy, czy na który kwiatek najpierw. Ona wylatuje pod, do pierwszego napotkanego, bierze tam, jeśli nie ma i leci do następnego. Ona nie ma planu, ale ona działa. Ona działa i te, te ich działania, tych pszczółek przynoszą efekty. Pamiętam, jak kiedyś obserwowałam też ptaki wiosną, jak budują gniazda. Ptaki jak budują gniazda, a patrzyłam dlatego, że sierść z naszych psów, która gdzieś tam fruwała po ogrodzie, miałam takie dosyć duże psy, owczarki kaukaskie i one ocierały się o wszystkie możliwe krzaki i zostawiały ten swój pod, pod, podsierstek, pod, podszorstek, tak po prostu swoje, swoje takie mięciutkie, mięciutką sierść zostawiały na tych krzakach i ptaki zlatywały się i zbierały i leciały do gniazda i, i gałązki jakieś zbierały i budowały gniazdo. One nie robiły projektu gniazda, ptaki, prawda? Wylatywały, zbierały i robiły. Budowały po prostu z każdą kolejną gałązką ustawiały. Ustawiały, wplatały, wplatały właśnie tą sierść, te wszystkie kawałeczki, wszystko, co się przyda. Więc one też żyją, ptaki, bez planu. A to, co działają, przynosi efekt, bo to widać. My potrafimy, my jako ludzie potrafimy spędzić tydzień na przykład na planowaniu, jaki to obraz namalujemy.
Teraz tak patrzę, zbije, bijąc się w piersi, że ja po prostu, że ja po prostu tak właśnie robiłam i jeszcze mi się zdarza, że zaczynam planować, a nie działać. Tak jakby mi to planowanie, wiecie co, ja sobie myślę, że to planowanie może być też taką rodzajem ucieczki przed właśnie rozpoczęciem. Rozpoczęciem. Mhm. Nie, tutaj mam pytanie na TikToku, czy namaluję profil. Nie potrafię tak malować z, z, jak, z, z natury, tak bym powiedziała. Tego nie potrafię, to się przyznaję. Leonardo da Vinci zostawił po sobie setki, setki notatek, szkiców, projektów, których nie zrealizował. I ja nie mam do niego pretensji, bo to, co zrealizował, to zrealizował i chwała mu za to. Ale część, część badaczy jego życia i jego twórczości uważa, że Leonardo da Vinci był mistrzem, mistrzem planowania i, i tego nadmiernego planowania, nadmiernego. Gdzie zobacz, jak zobaczyć, czy ja nadmiernie planuję, czy, czy że tak powiem, odpowiednio. Zaraz sprawdzę sobie, co tam y, y, zapisałam. Tak. To, to nadmierne planowanie powoduje u nas y, takie złudne poczucie kontroli, czyli że y, i też takie poczucie bezpieczeństwa, że mamy kontrolę nad tym, co robimy i dlatego chcemy mieć to wszystko zaplanowane i poukładane. Nadmierne planowanie jest też taką mm, prokrastynacją w takiej eleganckiej oprawie, to już mówiłam, tak? Bo przecież nie powiemy, nic nie robimy, tylko powiemy, planujemy, cały czas planujemy. Przecież planuję, przecież mam rozpisane, przecież wiem, co mam robić. Planowanie, nadmierne planowanie blokuje nas też przez perfekcjonizm, czyli bo my chcemy, żeby wszystko było gotowe, zanim ruszymy. Zanim ruszymy, to ma być wszyściutko gotowe. I wiecie, i są jeszcze takie momenty, kiedy my robimy sobie w głowie scenariusze Co się może stać, nie udać i co my wtedy zrobimy i co my wtedy, jak, jak będziemy działać. Kolejne kroki, plan A, B, C, D, E, F, G, H i tak w cały świat. I tak w cały świat chcemy mieć wszystko pod kontrolą i chcemy, żeby wszystko było gotowe, żeby nic nas nie zaskoczyło wtedy, kiedy zaczniemy, prawda? Dzięki, Gabrielka. Co nam zabiera takie nadmierne planowanie? Co nam zabiera? Zabiera nam energię, zabiera nam czas. Co, co, co zyskujemy? Zmęczenie, tak zwane zmęczenie startowe. Zanim wystartujemy, to już jesteśmy zmęczeni i już nam się po prostu nie chce. Zrobiliśmy plan i okazuje się, że to jest koniec naszego działania. Nadmierne planowanie mm, zaczyna się od takiej ekscytacji, tak? Czyli mam, mam, mam pomysł, mam pomysł, mam energię, zrobię to, zrobię, zrobię plan, zrobię mapę, projekt dalszej pracy, bo ja to robiłam właśnie, ja mam zeszyt z moimi projektami, takimi pierwszymi, porzuconymi. Potem jest znużenie, szczególnie jak właśnie za długo planujemy. Czujemy znużenie w ciele, nawet tą frustrację, jesteśmy niezadowoleni, bo przecież nic nie zrobiliśmy, projekt nierozpoczęty, obwiniamy siebie, że no jesteśmy na przykład beznadziejni, nie? I, i poczucie winy, tak? Że, że wszystko gotowe, a ja nie ruszyłam. Jak możemy sobie z tym nadmiernym planowaniem poradzić? Potrzebujemy samodyscypliny. Potrzebujemy samodyscypliny. Ogólnie uważam, że twórcy i artyści potrzebują samodyscypliny. Samodyscyplina jest nam potrzebna po to, żebyśmy sobie, tak jak planujemy nadmiernie jakieś projekty, tak samo zaplanowali wyjście z tego nadmiernego planowania. I do tego potrzebujemy tej dyscypliny własnej. Możemy zacząć od takiej zasady pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, czyli ja sobie ustalam, że dwie godziny planuję, i dwie godziny działam na samym początku. Żeby to nie było takie, no i to wszystko wiadomo, z miłością do siebie, tak? Ze zrozumieniem, że wiem, co to jest nadmierne planowanie, wiem, że mnie to dotyka, wiem, że mi to przeszkadza, wiem, że y, potrzebuję, tak, y, pomocy, szukam tej pomocy i działam, działam, czyli zasada pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Połowę czasu przeznacz na planowanie i połowę na działanie. Potem y, kolejny krok, kolejne ćwiczenie to może być takie, żeby w tym planowaniu y, do, do widzenia, do widzenia. Mhm. Kolejny krok, kolejne ćwiczenie to jest takie, żeby mi, tak zwane minimum planu, minimum planu, żeby ten plan jak najbardziej uprościć, nauczyć się upraszczać, żeby go właśnie nie rozbudowywać tych planów, które robimy. Czyli na przykład zapisać pierwszy punkt taki ogólny i na tym po prostu zostać, wejść w to działanie i w trakcie działania, już nawet bez zapisywania, zobaczyć, tak, jakie mamy możliwości i co możemy zrobić i, i, i wtedy yy, wchodzić, tak, w to działanie. Minimum planu to jest taka, taka, tak, tak, taka druga yy, praktyczna porada. A potem kolejnym takim ćwiczeniem, aby pozbyć się tego nadmiernego planowania, to jest to, co no, ja lubię, choć nie jest to jakoś tak dla mnie specjalnie proste, rozpoczęcie plan, rozpoczęcie pracy bez planu, na zasadzie takiej, że żeby pozwolić sobie, żeby ten pierwszy, na przykład w moim przypadku ruch pędzlem, był pierwszym punktem mojego planu. I, i pójście po prostu dalej, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Myślę, że na przykład przy pisaniu wierszy, czy przy tworzeniu muzyki, właściwie to chyba nie znam takiej twórczości, przy której nie można by było tego wypróbować, tak? Tego właśnie, żeby zrobić pierwszy ruch i uznać go, że to jest właśnie ten pierwszy punkt tego naszego planu i że, i że on był częścią planu, pomimo tego, że go nie zapisaliśmy. Bardzo ważne, bardzo ważne jest pozwolenie sobie na niedoskonałość w czasie tego naszego działania, bo mm, pamiętam, jak kiedyś ktoś mi powiedział, że lepiej zrobić dziesięć rzeczy niedoskonałych niż jedną doskonałą.
Chodziłam do szkoły, to były, to, to były ćwiczenia ikonowe, ikon bizantyjskich i pamiętam, jak próbowałam jedno ćwiczenie robić, zrobić to ćwiczenie doskonale, naprawdę perfekcyjnie. I ta kartka papieru, na której ćwiczyłam, co rusz była zamalowywana, przemalowywana i od nowa, i od nowa. Ja nie pamiętam tam, czy cztery razy nakładałam te warstwy, zmieniałam w ogóle całkowicie tą pracę. Na tej pracy nakładałam kolejne, czy pięć razy. Kartka zrobiła się po prostu, karton zrobił się po prostu gruby od farby, gruby od, od pigmentu i, i medium. Zaczęło się świecić po prostu już tym żółtkiem, tym wszystkim. I usłyszałam od mojej znajomej, że tu nie, że ta praca nie polega na tym, żeby zrobić jedną idealną, perfekcyjną, tylko ta perfekcja nasza, to doskonalenie się będzie się tworzyło podczas tych dziesięciu niedoskonałych prac. I to też mi właśnie dało do myślenia, że lepiej zrobić dziesięć małych, niedoskonałych, niż stać w tym jednym kroku, w tym jednym miejscu i próbować go zrobić tak po prostu, żeby nie było, jak to się mówi, do czego się przyczepić. Przepraszam chwilkę, bo muszę troszkę... Ach, pomyślcie może dzisiaj, szczególnie właśnie te osoby, które mają z tym problem albo zauważają go u siebie, jaki najmniejszy krok, ale taki naprawdę najmniejszy, możemy dzisiaj zrobić w swojej twórczości. Taki krok bez planowania. Można zrobić takie ćwiczenie, na przykład ustawić budzik, budzik, stoper na trzy minuty i po prostu przez te trzy minuty zrobić coś, narysować, napisać, nie wiem, zaśpiewać, niekoniecznie perfekcyjnie, ale zrobić to. I wtedy też nasz mózg, że tak powiem, uczy się, że możemy to zrobić bez planu. Bez planu. Po prostu wejść i, i zrobić, i zrobić, tak. Yy, Mnie się kiedyś bardzo podobały na przykład takie plany tygodniowe, tak? Czyli wszystko rozpisane.
A tak serio, to plan miałam, ale go i tak nie robiłam, ale to tak na, na marginesie. I jeśli macie ochotę, jeśli was, was ciągnie do planowania, to można spróbować sobie zrobić takie ćwiczenie, że dobra, zamiast planować właśnie ten sobie ten przyszły tydzień, tak bardzo szczegółowo, o której godzinie co zrobię, z kim się spotkam i tak dalej, za, zamiast robić tego planu, ja nie mówię, że go w ogóle nie robić, ale zamiast dzisiaj robić ten plan, to w tym czasie zrobić coś innego, ale już działając, żeby było widać efekt. Narysować, zaśpiewać, puścić post, po prostu, żebyśmy zobaczyli to własne działanie. Dlatego, że droga, to jest chyba chińskie przysłowie, że drogę tworzy się podczas marszu, w drodze. Drogę tworzymy wtedy, kiedy idziemy, a nie wtedy, kiedy stoimy i planujemy, że pójdziemy. No tak. Plan, zrobiłam sobie prawo jazdy dawno, bardzo dawno temu. Zdałam egzamin i pamiętam to jak dziś, że przed pierwszym wyjazdem na miasto, tak, miałam zaplanowaną w głowie całą trasę, którędy wyjadę, gdzie skręcę, gdzie się zatrzymam, na którym pasie się ustawię. Wszystko, wszystko po prostu miałam zaplanowane. I bałam się wyjść z domu. Bałam się wyjechać z garażu. Więc plan nie jest gwarancją tego, że my to zrobimy. Wydaje mi się, że lepiej jest po prostu wyjść z tego domu, wyjechać z tego garażu i po prostu ruszyć w drogę, ruszyć w drogę, tak. Droga powstaje, gdy idziemy, gdy działamy. Mhm. Ach. Wtedy, kiedy nadmiernie planujemy, mówię też o sobie, bo to miałam bardzo, bardzo mocno, bardzo mocne było we mnie to nadmierne planowanie i ja cały czas z tym walczę. Przypominamy wtedy taką wiewiórkę, bo wiewiórka zbiera te swoje zapasy, my układamy sobie, co zrobimy. Wiewiórka często chowa w dziuplach te orzechy i wiecie o tym, że ona zapomina, gdzie schowała. Ona zapomina. I my czasami też może nie zapominamy, ale nie działamy. Nie działamy. Mhm.
Tak. Dziękuję, Gabrielka, dziękuję za miłe słowa. Ach, dobrze jest i chciałabym, żebyśmy wszyscy o tym pamiętali, że plan, bo ja nie jestem przeciwko planowaniu pod żadnym pozorem, ale plan, niech plan będzie mostem, mostem, ale nie więzieniem, bo to też czasami nas blokuje, jak mamy jakiś plan rozplanowany, coś nam nie wyjdzie z, z któregoś punktu planu, zatrzymamy się, bo coś się rozjedzie i stoimy w miejscu, bo, bo w planie było inaczej, tak? Więc plan niech będzie mostem, ale nie więzieniem. Mostem, który nas będzie prowadził do działania, pokazywał. Ja osobiście bardzo lubię sobie odznaczać rzeczy, które już tam zrobiłam, ale, ale niech nie będzie właśnie takim, taką blokadą, takim więzieniem naszym, że, że nas zatrzyma w tym działaniu. Ach, tak, w naturze nic nie jest zaplanowane tak na sto procent. Zobacz, teraz tak patrzę na drzewa. Czasami widać te konary jakieś są powykrzywiane, gdzieś napotkają przeszkodę. Ja mam tutaj w, takiej, w takim starym ogrodzeniu przerośnięte drzewa i ja podejrzewam, że te drzewa, które przerosły przez siatkę i właściwie ta siatka już jest wewnątrz tych, tej wierzby szczególnie, jest, e, ona tego nie planowała. Ona napotkała przeszkodę, jej plan był, prawda, rosnąć prosto. Taki był zamysł Boży, ale napotykając przeszkodę, ona po prostu z obu stron ją otoczyła i dalej rosła. Tak. Więc tak, drzewa rosną, rzeki płyną, to widzieliśmy, że nawet te... Mhm. Dzięki, Ola. Cześć, witam Cię. Nawet rzeki, jak napotykają, prawda, jakieś przeszkody, również opływają, woda opływa głazy, ewentualnie czasami wylewa, bo po prostu plan jest, ale działanie idzie, nie mówię swoją drogą, ale swo- tak, swoją drogą działanie idzie. Swoją drogą działanie idzie. Ach, dlatego dzisiaj, mm, jeśli macie ochotę zrobienia planu, bo przyznaję <laughs> szczerze, że, mm, że ja mam ochotę zrobienie, zrobienia kolejnego planu na, na kilka miesięcy, jakieś tam rzeczy, więc dzisiaj wybieram bardzo świadomie Że zamiast, zamiast tego konkretnego planu, który mogę przełożyć na inny czas, to ja po prostu zacznę działać i zobowiązuję się tutaj, że tak powiem publicznie, że dzisiaj, poza tymi wszystkimi swoimi rzeczami, które, które i tak mam do zrobienia, to żeby zobaczyć efekt mojego działania, to ja zacznę kolejną ikonę na szkle. Po prostu ją zacznę, dzisiaj ją zacznę, zamiast zaplanowania kolejnych miesięcy mojego życia. I myślę, że takie ćwiczenie dzisiaj, żebyśmy coś, coś działali, nie wiem, wypuścili post na, na media, zrobili coś, co chcieliśmy zrobić i co mieliśmy w planach, to żebyśmy po prostu dzisiaj to zaczęli. A może nawet uda nam się to dzisiaj skończyć. Coś małego, naprawdę małego. Chodzi o to też, żeby zobaczyć, że na planowaniu nie kończy się działanie, bo nawet się nie zaczyna. Na dzisiaj dziękuję. Zapraszam Was dzisiaj na osiemnastą, te osoby, które będą chciały zacząć wyzwanie w siedem dni do, do, do mocy twórczej, gdzie przez siedem dni będę podawała Wam, cześć Olu, cześć, kiedy będę Wam podawała ćwiczenia bardzo proste, nie wymagające dużego wysiłku ani dużej ilości czasu, chyba tam maksymalnie jest piętnaście minut któregoś dnia, po to, aby odkryć te blokady, które nas blokują, zrozumieć ich działanie, zastanowić się, bo każdy z nas jest inny i inaczej będzie je zrzucał, te blokady, inaczej będzie je łamał i po prostu zaczyni- rozpoczęcie działania, rozpoczęcie działania. Dzisiaj o osiemnastej zrobię live, puszczę też posty właśnie z tymi ćwiczeniami i bardzo Was serdecznie zapraszam. No a dzisiaj zabieramy się za działanie. Widzę, że Loka mi tutaj już zeskoczyła z fotela, czyli czas do pracy. Na razie trzymajcie się.